Od naszego spotkania minął równo tydzień. To tutaj tydzień temu czekałem na mieszany zespół Policji i Żandarmerii Wojskowej. Panowie przyjechali, profesjonalnie załatwili sprawę. No a po tygodniu, czyli dzisiaj, przyjechałem sprawdzić, jak sytuacja wygląda w miejscu, gdzie rów melioracyjny wpada do kanału Bródnowskiego. No muszę powiedzieć, że tego się nie spodziewałem, bo jest bardzo ciekawie. Zobaczmy, jak wygląda woda. Widać, że była dolewka. Świeżutki miodek. No i tutaj rzeczywiście mamy charakterystyczne kolanko. Dokładnie to kolanko, które widać na mapach, na zdjęciach satelitarnych. A towaru dużo przybyło od zeszłego tygodnia. Oj, dużo. Aż strach pomyśleć, co będzie z drugiej strony ulicy Bukowieckiej. No niestety, tu jest rzeźnia. Była dolewka i to świeżutka. Czyste łajno stoi w rowie. Pięknie. A tutaj państwo wyjmowali na brzeg, bo za dużo napłynęło. Jezus Maria. XXI wiek, stolica europejskiego kraju Warszawa. Jest to szalenie przykre. Tym bardziej jest to przykre, że przecież równo tydzień temu interweniowała w tym miejscu policja i żandarmeria wojskowa. No ale nic się nie dzieje in plus, a wręcz można powiedzieć, że się znacznie pogorszyło. Teren nie jest zabezpieczony w żaden sposób. Co za smród.
Ja rozumiem, że tydzień to jest krótki czas, żeby zrobić porządek i przeprowadzić postępowanie rzetelne. No ale chyba przez tydzień od zgłoszenia można było jakoś to zabezpieczyć, albo nie wiem, żeby się tu... To już brak słów. Brak mi słów po prostu. Woda spiętrzona, czyli wszystkie moje wcześniejsze hipotezy i spostrzeżenia były trafne. Widzimy, że szambo zatyka kratę. Woda jest podpiętrzona. Znacznie wyżej niż ostatnio. Około 10 cm w tym miejscu. I to wszystko, mili Państwo, jest płukane. Płynie, wpada tutaj 20 metrów, 15 metrów od tego miejsca za drogą, za ulicą Bukowiecką, wpada do kanału Bródnowskiego. I kanałem Bródnowskim płynie prosto do kanału Żerańskiego. Wszystko, co tu jest i co chwila jest dolewane. Przecież to jest co noc puszczane. No, teraz cofkę mamy już 20 metrów dalej. Wtedy było mniej tydzień temu, teraz jest towaru, urobku znacznie więcej. Pewnie tej nocy poszło. Jedziemy na dworzec kolejowy, zobaczyć, jak wygląda kolektor. Jesteśmy na stacji Warszawa Zacisze Wilno 01. No i niestety jest dokładnie tak, jak mówiłem tydzień temu. Rów melioracyjny po północno-wschodniej stronie stacji wypełnił się wodą, szambem. Widać nawet, że płynie w tamtą stronę, w kierunku cofki. Tu stoją odchody przy samym wejściu na stację. Jezus Maria, że ci ludzie tego nie widzą, nie przecież... Boże! Cała poręcz jest wysmarowana łajnem. Coś niebywałego. Coś niebywałego. Rów melioracyjny zalany wodą. Podpiętrzony o 20 cm.
Wiesz, a jeszcze wracając do tego, co Paweł mówisz o Wilnie, no tak się łudzę, to co zwykle, wiesz, Benego spotkałem, nie? Tam Maciej Marzena zastanawia właśnie, no,
Tu stoi szambo. No, widzimy, jak krajobraz się zmienił przez tydzień. Trochę więcej towaru przybyło i zalało rów wodą wskutek spiętrzenia po zatkaniu przepustu pod ulicą Bukowiecką. Wszystko, co mówiłem, się sprawdziło. Masakra. Zobaczmy z drugiej strony.
Z drugiej strony rowu melioracyjnego kładki na dworzec Warszawa Zacisze Wilno 01. No niestety tutaj tak samo wesoło. Wszędzie po rurach, po trawie rozwleczone odchody. Przy samym wejściu na dworzec kolejowy. Tutaj zupa ogórkowa stoi. A kolektor pracuje na pół gwizdka. Albo tak się wydaje, bo jest utopiony w wodzie. Coś tam się siurczy, ale no leje się, jest zatopiony po prostu. Woda wpłynęła do środka kolektora. Podejdźmy. Uważajcie, jak czasem do waszego oczka w ogrodzie przylecą kaczki, bo te kaczki mogły przylecieć właśnie z tego rowu melioracyjnego i na brzuszkach i na łapkach przynieść to, co tu stoi. Także bądźmy ostrożni z kaczkami. Dokładnie tak jak mówiłem, woda wypiętrzona, wlała się do rury, także jest uspokojony przepływ. Tu jest podniesiona jakieś 40 cm w stosunku do stanu sprzed tygodnia. Tak jak mówiłem, też jest czyściutka woda, żeby przepchnąć to, co zostało zrzucone. Czyli teraz lejemy czystą w ciągu dnia. Jak ludzie patrzą. Najbardziej patrzą ci, co sobie tu kupili mieszkanka zapewne. Woda czysta. No a szambo z obu stron stoi i jest przepychane przez tą czystą wodę zlewaną w tym momencie. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Tutaj jest to wszystko nawet po polach rozwleczone. To jest wszystko porozwleczone po polach, to rude. Moja wyobraźnia tego po prostu nie pojmuje. Nie ogarnia.
Uwaga podróżni. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich ze stacji Warszawa Wileńska do stacji Płuszcz. Planowy odjazd godzina 20:34, wjedzie na tor pierwszy, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.